Czołem, witam w Stark Industries. Jestem Ken. Ups. <laughs> Jeszcze do końca nie ogarniam. Jestem osobistym stażystą pana Starka. Jak pewnie wiecie, pan Stark stworzył nową linię mecha pancerzy, żeby powstrzymać inwazję Thanosa, tego złola, który ostatnio sam wyskoczył z nową mecha zbroją. Ugh. Tak czy siak, moje zadanie polega na katalogowaniu pancerzy, które zainspirowały pana Starka. <laughs> Ups, nie to, ale już mam. Na początek pierwszy strój Ironmana. No wiem, wydaje się prymitywny, ale wtedy to była prawdziwa rewolucja naukowa i na nim oparte są wszystkie kolejne zbroje. Dalej, mój ulubiony strój wszechczasów, Iron Spider. Miał dodatkowo pomóc Spidermanowi w chodzeniu po ścianach i miotaniu sieci. Niezłe nogi. Następny to James Rhodey Rhodes. Rhodey jako bliski kumpel Tony'ego miał wielkie szczęście i dostał pancerz z taką masą opcji, że aż głowa może rozboleć. Ale to nie jest najbardziej wypasiona zbroja. Spójrzcie na Hulkbustera, który powstał na wypadek, gdyby Dr. Banner za bardzo się rozkręcił. Ale nie tylko Stark tworzył zbroję. Młoda geniuszka Riri Williams skorzystała z jego koncepcji, by zaprojektować własny pancerz Ironheart. I przychodzi z pomocą, gdy Iron Man musi odpocząć. Ale gdyby ktoś mnie spytał o zdanie, nic nie pobije klasycznej czerwieni i złota. No, na dzisiaj to już koniec. Dzięki za uczestnictwo i uważajcie, żeby niczego nie przewrócić w drodze do wyjścia. <laughs> Ups, narazka.